Dzień dobry, dzisiaj robimy sobie szybkie śniadanko, czyli coś, co już po prostu miałam zrobione w domu. Tutaj miałam ugotowany ryż do pomidorowej, a że nie zjedli. No więc postanowiłam zrobić ryż z jabłuszkami. Tylko że robię to nie taki jak na obiad, czyli warstwowy i tak dalej, i tak dalej. Nie, mam generalnie jedno jabłko, jeden woreczek ryżu, a że to jest śniadanie tylko dla naszej dwójki, czyli dla mnie i dla mojej córki. Więc postanowiłam, że szybko coś pykniemy. Słuchajcie, tak, ja sobie zawsze na dół nakrajam takie plasterki masła, ale dosłownie to są takie bardzo cieniutkie plasterki masła. Nie wiem, czy widzicie, o co mi chodzi. I to po prostu sobie daję na dół, aż dzisiaj zapomniałam generalnie. Ja muszę to jakoś wcisnąć pod ten ryż. Po prostu tylko, żeby się nie przypiekł mi ten ryż.
Witam wszystkich was.
Czekaj.
Mój tata nie żyje, więc musi być mama.
Tata żyje, żyje i ma się bardzo dobrze, tylko jest chory. Ten ryż najpierw sobie mieszam z tym bananem, no ale że zapomniałam.
Ten.
Jest rano, więc wszystko dzisiaj będę zaczynała od nie tej strony, co powinnam. No to mieszamy sobie.
Mogę pomieszać?
Możesz, proszę. Czekaj, bo mama swędzi oko.
Mamo.
I na górę co robimy?
Jabłka!
Tak, sypiemy jabłko. No to syp, nie podjadaj mi. Syp jabłko ładnie.
Ale.
No, na całe ładnie.
B, B, B.
Dobra. Dobra, i teraz tak, sypiemy sobie cynamonem. Dobra. I na górę na cynamon ja też jeszcze sobie kroję takie małe kawałeczki masła. Dosłownie małe i cieniutkie przede wszystkim. Już nie dajmy się zwariować. <laughs> Mimo że ja generalnie wolę bardziej jeść delmę. No piękna jesteś, maluj się. Mama się nie maluje, to chociaż ty będziesz się malowała. Prezentacja? Oho. Maja chce piłkę, słyszałaś? Nawet nagrało się. Nacisła sama łapką, że chce piłkę. Dobra, słuchajcie, ja już tu tą naszą zapiekaneczkę mam. Mamy na dole masełko, ale dosłownie chyba dam 4 kawałki. Ryż, jabłuszko na górę potarte, cynamon i znowu masełko, ale w ryżu jest jeszcze banan rozgnieciony, żeby po prostu go nie słodzić tego dodatkowo, tylko żeby banan zastąpił nam po prostu słodzik. Jak się wymalowałaś, no pokaż tu buzię. Tu żółto, tu nie wiem co to jest.
Fioletowo-żółto.
A, fioletowo-żółto.
Tu jest fioletowo-żółto.
No pięknie. Mamę też pomalujesz? Ale to jak wrócimy ze sklepu, dobra?
Nie.
Tak, myszka. Tak.
Nie. Już.
Jak wyglądam?
Zobacz.
Ulala, jaka jestem piękna. No, make-up na imprezę, jak nic.
A ja mam fioletowo-żółto.
No.
Takie sobie obok siebie, a ty nie obok siebie.
No, to jutro, dzisiaj nas to może musi tak zabrać, jak jesteśmy takie wymalowane. Dzisiaj na narty, a nie jutro, co? <laughs> Diabełku mały.